Był człowiekiem sprawiedliwym, nie chciał narazić jej na zniesławienie, więc zamierzał oddalić ją potajemnie, mówi nam Ewangelia o Józefie, o jego zamiarach w tej trudnej sytuacji, w jakiej się z Maryją znaleźli. Możemy się z tego dość lakonicznego tekstu domyślać tylko, co planował Józef. Oddalić żonę oznaczało odesłać ją do domu jej rodziców, zrezygnować z małżeństwa. Prawo Tora określała, że coś takiego można było zrobić tylko z pewnych powodów. Jednym z tych powodów było niedochowanie przez żonę wiary mężowi, wierności. Tyle, że wtedy takiej kobiecie groziła nawet śmierć. Co planuje zrobić Józef? Jeśli oddali Maryję, brzemienną Maryję do domu jej rodziców, to w tak małej miejscowości jak Nazaret trudno zakładać, żeby to się odbyło potajemnie, żeby tego sąsiedzi nie zauważyli, żeby tego cała ta społeczność nie odnotowała. Skoro odeślę ją do domu brzemienną, to będzie jasny sygnał, że to dziecko nie jest jego, a zatem gdyby to zamierzał zrobić Józef, to trudno byłoby mówić o tym, że potajemnie chciał to zrobić. Pozostaje zatem druga możliwość i chyba jedyna realna w tym wypadku, że Józef zamierzał uciec z Nazaretu, nie tyle Maryję wydalić ze swojego domu, czy jej do niego nie przyjąć, bo jeszcze nie mieszkali razem, ile samemu uciec z Nazaretu. Wyjść na tego najgorszego. Tak, wzbudził życie, <clears throat> to dziecko jest jego, a on teraz ucieka i nie chce się nią zająć i ona zostaje sama. To prawdopodobnie planował zrobić Józef. To mu podpowiadała, co ciekawe, sprawiedliwość. Był człowiekiem sprawiedliwym, więc chciał oddalić ją potajemnie. Ale ukazał mu się anioł i powiedział: nie bój się wziąć do siebie Maryi, swej małżonki. Jest jakieś napięcie w tym tekście, jest jakieś napięcie w tej historii Józefa i Maryi, jest jakieś napięcie w sercu Józefa. Jest rozwiązanie, które dyktuje mu sprawiedliwość, moralność, rozum. Jest rozwiązanie, do wybrania którego zaprasza go Bóg poprzez wiarę. I to są dwa różne rozwiązania. Bóg zaprasza Józefa do przekroczenia tego, co było sprawiedliwością. Ale to jest możliwe tylko wtedy, kiedy człowiek spotyka Boga.
To napięcie między sprawiedliwością a tym, do czego wzywa wiara, Bóg poprzez wiarę, od dobrych kilku tygodni już boleśnie ćwiczymy w naszym społeczeństwie. To nie wiara wzywa do tego, żeby nie odbierać życia bezbronnemu dziecku. Sprawiedliwość. Absolutnie nie trzeba być człowiekiem wierzącym, żeby na to wpaść, żeby do tego dojść. Owszem, Bóg poprzez wiarę może wezwać człowieka do poświęcenia własnego życia za drugiego. Bo to już nie wynika ze sprawiedliwości. To już jest coś więcej niż sprawiedliwość. Ale do tego trzeba spotkać Boga, choćby tak jak Józef go spotyka w tej Ewangelii. O tym mówiło pierwsze czytanie. Kiedy tak pięknie prorok zapowiadał i prorok Jeremiasz, Bóg przez Jeremiasza, że nadchodzą właśnie dni, w których wierzący nie będą mówili na imię Pana, który kiedyś tam wyprowadził naszych przodków z Egiptu. Na imię Pana, który nas teraz wyprowadza z ziemi północnej, czyli z niewoli babilońskiej. Znaczy w tym czytaniu, w tym słowie Jeremiasza kryła się taka myśl, że nie wystarczy człowiekowi odwoływać się do doświadczenia Boga, które miał gdzieś w przeszłości, albo o którym mu opowiedziano, ale że człowiek potrzebuje aktualnego doświadczenia Boga, aktualnego spotkania z Bogiem. W tej Ewangelii, w tym, co anioł mówi Józefowi, jest też drugie takie miejsce, nad którym się warto zatrzymać. Podsumowuje to ewangelista, mówiąc, że to się wszystko stało, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka, tym razem i Izajasza, że dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Bóg zapowiada przez Izajasza mniej więcej 500 lat przed narodzeniem Jezusa przyjście Mesjasza, który będzie się nazywał Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Ale anioł mówi do Józefa, porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. No, pewnie znamy takie przypadki, pewnie je mamy w naszych rodzinach, że miał być Zdzisio, a jest Henio. Coś tam się stało przy rejestracji urodzonego dziecka, tak? Tata poszedł i zmienił zdanie, albo ktoś tam, nie? A pytanie, czy to jest przypadek Pana Boga i Jego jednorodzonego Syna. Znaczy co, Pan Bóg planował imię Emmanuel, ale potem w ostatniej chwili zmienił zdanie? Emmanuel, Bóg z nami. Jezus, Jehoszua, Bóg zbawia. Więc tak naprawdę to samo imię. Bóg zbawia przez to, że jest z nami. Ja doznaję zbawienia przez to, że odkrywam aktualną obecność Boga w moim życiu.
Temu patronuje też w jakiś sposób Jan Chrzciciel. Jan rozpoznający obecność Jezusa jeszcze w łonie swojej matki. Jan, którego cała misja sprowadza się do tego wskazania, to jest baranek Boży. Do powiedzenia, pośród was stoi ten, którego jeszcze nie znacie. I to przejście w misji Jana też jest widoczne, o którym mówiliśmy na początku. Jak przychodzą do Jana tłumy nad Jordan, żeby pytać, co mają robić, jak się mają nawrócić, to Jan zaczyna od wykładu takiej prostej sprawiedliwości. Jesteś celnikiem, pobierasz podatki, nie pobieraj więcej niż ci wyznaczono, niż musisz. Jesteś żołnierzem, nie uciskaj nikogo, nie stosuj przemocy wobec nikogo. Poprzestań na swoim żołdzie, nie wykorzystuj swojej siły do tego, żeby drugiego ograbić. Masz dwie suknie, oddaj jedną temu, który nie ma żadnej. Prosta sprawiedliwość. Ale potem Jan wskazuje na Jezusa i pozwala swoim uczniom odejść za Jezusem i to jest już coś więcej. Pójście za Bogiem nie jest prostą sprawiedliwością. Jest tym czymś więcej, przez co dzieje się zbawienie. W człowieku, w jego życiu, w jego otoczeniu, w świecie. I ostatnia rzecz, to co mnie zawsze jakoś porusza w tej Ewangelii, to to, że to się dzieje we śnie. Że za każdym razem, kiedy Bóg przychodzi do Józefa z jakimś wezwaniem, z jakąś propozycją, to to się dzieje we śnie. To nie chodzi tylko o to, że mnie by nie było na większości rorat, gdyby nie ksiądz Łukasz, który codziennie mnie budzi, tłukąc we drzwi, ale o to, że w tym jest jakaś wielka dyskrecja, jakaś wielka delikatność właściwie Pana Boga wobec Józefa. To nie jest zwiastowanie na jawie. To jest takie zwiastowanie, że Józef rano jak się obudzi, to z czystym sumieniem będzie mógł machnąć ręką i powiedzieć, ale mi się śniły rzeczy, o matko. To sen mara, Bóg wiara. Zostawia Pan Bóg w cudzysłowie Józefowi takie honorowe wyjście, nie przypiera go do muru. Jest wobec Józefa delikatny. I tak samo delikatne jest to zaproszenie Boga wobec każdego i każdej z nas. Bóg nas nie stawia pod murem. Jest tak pokorny, że pozwala, abyśmy na progu tego kościoła, wychodząc z Eucharystii, mogli sobie powiedzieć: ładna ta Ewangelia jest. No a teraz idę do normalnego życia. Tak Bóg na to pozwala. Tak szanuje wolność człowieka. Nigdy Bóg wolności człowieka nie gwałci, kiedy go wzywa do przekroczenia prostej sprawiedliwości ku dziejom zbawienia.
A jednak wzywa. Ode mnie, od Ciebie zależy, czy to wezwanie dzisiaj zechcemy usłyszeć. Amen.